Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie i zobaczcie, jak w tym roku wygląda u mnie selerek. Ja go niedawno przepikowałam, praktycznie dzień temu. Można pikować tak jak ja popikowałam lub w pojedyncze. I teraz Was, kochani, zapraszam, jak prawidłowo pikować selera. Wiadomo, lepiej się pikuje, jak sadzonki są większe. Seler jest <laughs> bardzo uciążliwy do pikowania, bo jest to mała roślina, ale trzeba to zrobić, żeby się fajnie rozwijały. Bierzecie sobie najlepiej łyżeczkę, żeby podważyć i nie oberwać tych korzeni selerowi. Tak samo się pikuje seler korzeniowy, jak i seler naciowy. Ponoć jest jeszcze seler liściowy. No i potem papryczki, ale to nie dzisiaj. Także, kochani, zabieram się do pikowania. Najważniejsze, żeby jak najmniej uszkodzić te korzonki, czyli sobie podważamy pojedynczo każdą roślinkę i przy sadzeniu trzeba pamiętać, że najpierw podlewamy naszą ziemię nasypaną, a dopiero potem sadzimy nasze roślinki. Mamy tutaj taki egzemplarz, ładne systemy korzeniowe, także zabieram się za sadzenie. Ważne jest, by nie przysypać tutaj środeczka wzrostu w selerze, bo wtedy nam będzie zagniwał i nie będzie nam rósł. I cała filozofia, robimy sobie dziureczki i pikujemy nasz seler. Czynność co roku praktycznie powtarzam tak samo, więc nie ma sensu nagrywać co roku dla Was filmów. Po prostu postanowiłam Wam odświeżyć film, jak pikowałam seler kilka lat temu, bo ta czynność praktycznie się nie zmienia. Ewentualnie możecie dać inne pojemniki. Ja w tym roku, jak widzieliście na początku, popikowałam na razie zbiorczo, a kilka lat temu pikowałam właśnie w ten sposób, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. On oczywiście troszeczkę chlapnie, klapnie, chlapnie, można powiedzieć klapnie po przesadzeniu, ale na drugi dzień jak najbardziej będzie już ładnie, podniesie się i będzie ładnie nam się rozwijał. Nie stawiamy sadzoneczek na bezpośrednim słońcu, żadnych, nie tylko selera, po przepikowaniu, żeby one nie były wystawione na takie duże promienie słoneczne, żeby się fajnie przyjęły, przyzwyczaiły się do nowej ziemi. No i ja tak działam z pozostałymi selerami, a seler jest bardzo fajną, aromatycznym warzywkiem do zup. Ja też sobie dużo warzyw robię suszonych, bo nie mam tak za bardzo gdzie przechowywać. No i mam na kanale robiony seler konserwowy, bardzo pyszny. Przepis możecie znaleźć w playliście Przetwory domowe. Można go używać do zup, jako dodatek do różnych sałatek. Jeżeli w tym roku mi się fajnie uda, to sobie też zrobię zapas selera właśnie konserwowego. No i na drugi dzień wygląda to tak. Te moje selery. Pa!